Witajcie moi kochani. Jest szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Mówię, yy, przede wszystkim chciałbym was wszystkich pozdrowić, miłośników przyrody, ludzi lasów oraz zbieraczy poroży. No tak jak wcześniej mówiłem na tym pierwszym filmiku na, po przyjeździe, to był dwunastego lipca. No tam udało mi się znaleźć jednego czerwonego koźlarza. No i dzisiaj jest szesnastego lipca, to jest tylko cztery dni różnicy i spójrzcie, jaka już, już różnica jest na Warmii u nas. No już się pokazują kurki właśnie. No spójrzcie. Już się pokazują. A jeszcze jak byłem wcześniej, to, to nie było. I zobaczcie, jaka już jest różnica, bo cały czas jest wilgotno i ciepło. Spójrzcie, ile tego tu jest. Tych kurek. No spójrzcie, następne gniazdo. No, dzisiaj mi się zdaje, że uda mi się na sosik nazbierać. Spójrzcie, jakie przepiękne. Jakie przepiękne kureczki. <laughs> Kurde mole. Ale jest ich tutaj, spójrzcie. No superancko. Ja tak się cieszę, że już się i u nas pojawiają. Też wczoraj koleżanka powiedziała, że gdzieś tam gdzieś prawdziwki też znajdują, nie? Ale ja dzisiaj takie robię, kolejny raz wyprawę robię i naprawdę jest bardzo duża różnica między dwunastym a już szesnastym lipca. No bardzo się, no, pojawiają się właśnie po tych deszczach, bo jak wspomniałem wcześniej, u nas było sucho i po tych deszczach już od paru dni pada i spójrzcie, jak już i u nas się pokazują pięknoty leśne. Ja mówię, no dopiero przy wejściu do lasu od razu uśmiech na twarzy i dzisiaj może mi się uda nazbierać. Naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. A mówię, tak siedzę, deszczowo jest. Mówię, jadę, zobaczę.
Bo nic tam koło domu nie mogę zrobić. Praktycznie już zakończone jest wszystko. Tylko taka kosmetyka została. Ale to od rana pada. Mówię, zobaczę. Do lasu się przejadę. No i naprawdę. I, o, i przy okazji właśnie chcę zobaczyć różnicę. Właśnie tymi, między tymi dniami. I naprawdę rewelacja jest. Normalnie. Aż uśmiech na twarzy. Ja mówię, no, śmiechem, żartem i dzisiaj może na sosik nazbieram, no, do, albo do jajecznicy. Bardzo lubię właśnie z kurkami. Naprawdę mega. Mega jestem zadowolony. Na samym wejściu od razu już taki fajny będzie zbiór kurek. No ja tam będę pomału zacznę to wycinać, bo tego sporo jest. Jeszcze jak coś uchwycę dzisiaj, to na pewno się odezwę. Jakieś inne gatunki może mi się uda grzybów znaleźć. To będę jeszcze w ogóle zadowolony, ale już jestem zadowolony, bo wtedy taką chęć miałem na właśnie na kurki, ale się nie udało znaleźć, a dzisiaj jest mega. Mega i naprawdę jestem bardzo zadowolony. No przede wszystkim chciałbym jeszcze raz pozdrowić wszystkich, moją małżonkę, moją całą rodzinę też przy okazji. No bywajcie. Ja do dzieła. No hej. Witajcie ponownie, z tej strony Andrzej Przyroda. No tam wyciąłem. Ta gdzieś granica kilograma i teraz kolejne. Kolejne znalazłem. Kolejną rodzinkę. Miejsce. Ja mówię, no spójrzcie. Naprawdę, ale kurczę radość. Ale radość człowieku. Zobaczcie. Ile, te, ile tych kurek jest. Spójrzcie. O. Gdzie tylko telefonem wezmę, to spójrzcie. Jakie ładne plantacje. Kurczę. Ale radość. Sosik będzie. Na bank. Spójrzcie. Ale cudo. Cholera jasna. Ale, ale radość w środku. Już i u nas się pokazują.
Już, już i u nas. No superancko. Superancko. Na razie nic innego mi się nie udało znaleźć. Same kurki, ale no jest sporo, naprawdę. I u nas się pokazują już kurki. Naprawdę. No spójrzcie. Już ile mi się udało nazbierać. I tu o kolejne plantacje. He, normalnie szok. Cholera jasna. No będzie jajecznica. No nic, to trzymajcie się. Mówię, pokażę wam, bo sam nie wierzę. Nic nie było, spójrzcie, jak już, jak już się ładnie pokazują kurki u nas. No hej, trzymajcie się.